Panie i panowie, Małgorzata Popowicz.
You can remember sweating in December, heading for the city lights. nineteen seventy-five, we sharing each other, near as a father, sand with lemon drips from your eyes. We are the people who rule the world, finding in every boy and girl, are rejoicing in the world. Take me now, we can try. We are the people who rule the world, finding in every boy and girl, are rejoicing in the world. Take me now, we can try.
Małgorzata Popowicz, narożnik niebieski. A jej rywalką w narożniku czerwonym będzie dwudziestolatka mierząca metr siedemdziesiąt wzrostu, mająca na swoim koncie jedno zwycięstwo i zero porażek. Reprezentantka klubu Przemol Boxing Team, Anna Jałocha.
Jak umrę, to będę tu żywą legendą. Mam sposób na nieśmiertelność, ale pamięta zostanie po mnie tu, kiedy przyjdzie mi zdechnie. Muza mówi, że wszystko mi jedno jest. Ze mną, kiedy jest piekło, jest ze mną, kiedy jest pięknie. Będzie z tobą ziomek na pewno. Pewność nie siłę, lecz na wodzie my jak czarna perła. Przez życie ciągle płynę, nawet kiedy tylko mróz Syberia. Słuchaj cienia winę, zawsze może trafić gość seria. Ghetto music jak rebelia, szczęście czasem to loteria.
Anna Jałocha, narożnik czerwony.
Jasne ziom, weź tym nadgarstek.
I jedyny pojedynek kobiet dzisiejszego wieczora, kategoria musza, a w narożniku niebieskim reprezentantka strefy walki Lubin. Zawodniczka mająca dopiero dziewiętnaście lat, Małgorzata Popowicz, a jej rywalką Przemol Boxing Team Anna Jałocha. Narożnik czerwony to ta pani ubrana na niebiesko. No i zaczęło się bardzo mocno, ale tutaj u pań emocje jak zwykle biorą górę i raczej zobaczymy pojedynek na pełnej, od początku do końca. Tak jak teraz tutaj już panowie, panowie, panie oczywiście postanowiły, że M M A to trochę zbyt mało widowiskowa formuła. No i będzie K jeden, chociaż teraz klincz. No i zobaczymy, co w tym klinczu pokaże nam zarówno pani Ania, jak i pani Małgosia. Dobra akcja, prawy na prawy na rozerwanie. O, sporo kiwek przy ruchu w wykonaniu Małgosi Popowicz, która teraz zainkasowała kilka ciosów. Dobre wykopnięcie gdzieś w okolice łydki w wykonaniu zawodniczki z Lubina. Piękny prawy krzyżowy Jałochy. Jest kolano, jest drugie kolano, no i oczywiście akcja bokserska na rozerwanie. Znów Jałocha przyciska rywalkę do siatki, no i zobaczmy, czy pokusi się o próbę obalenia. Teraz Ania Jałocha dobrze broni, e, tam świetnie ułożone ręce, gdzieś się odpycha głowę rywalki. E, Małgorzata Popowicz robi miejsce, ale nadziała się na ten krótki prawy sierpowy w wykonaniu Jałochy.
Jest kolano. Klincz na środku, rozerwany od razu przez <laughs> Małgosię Popowicz, która zerknęła w kierunku narożnika, który podawał jej instrukcję. No, waga, jeżeli chodzi o wagę muszą u kobiet, no to to jest kategoria wagowa, w której rywalizują kobiety w organizacji K S W, a więc kto wie, czy jednej bądź drugiej w niedalekiej przyszłości nie zobaczymy w organizacji zarządzanej przez duet Lewandowski-Kawulski. Piękna teraz akcja, prawy low i lewy sierp na górę w wykonaniu Małgosi Popowicz. Świetnie widać się czuje w stójce reprezentantka strefy walki Lubin. Znów klincz, będzie próba rzucania przez biodro z jednej i z drugiej strony. Raz mamy po raz kolejny. Jałocha przyciska, ale świetnie. Zrobiła tam miejsce i rozerwała ten klincz Małgorzata Popowicz. Jest high! Zahaczyła tam dosłownie dużym paluchem głowę rywalki Gosia Popowicz. Jeszcze kolejne kopnięcie, tam już coraz bardziej zaczerwieniona wykroczna łydka Ani Jałochy. dziesięć sekund do końca rundy pierwszej. No i zobaczymy, czy jeszcze na koniec walka e, przeniesie się do parteru, chociaż na chwilę, czy jednak cała rywalizacja w stójce. No i mamy odpowiedź, a sędzia Grzegorz Szczepanik odsyła nam zawodniczki do narożników. Rozpoczynamy rundę drugą, Ania Jałocha. Przemol, oj, teraz high kick i wypadł ochraniacz e, Ani Jałosze. E, sędzia Szczepaniak szybko interweniuje, już ochraniacz jest na miejscu, ale świetne rozpoczęcie drugiej rundy przez Gosię Popowicz. No dwie młode zawodniczki, które e, jeżeli tylko będą podążać tą drogą, to na pewno czeka je wielka kariera. Jeszcze jeden high kick, ale wyłapany teraz przez Jałochę. Piękny prawy krzyżowy. E, straciła na chwilę równowagę Ania, ale e, tylko na chwilę. No i wracamy, wracamy do zwarcia. Tym razem dwa kolana w klinczu w wykonaniu e, Gosi Popowicz.
Zamknięta na siatce Jałocha. Inkasuje kolejne ciosy, prawy krzyżowy, lewy sierpowy w wykonaniu Gosi Popowicz. No i rzuca się, rzuca, ale brakuje, brakuje tam pracy nóg, wejścia tymi nogami po nogi rywalki w wykonaniu Ani Jałochy. Dobra, teraz akcja trafiła prawym i jeszcze jeden high. Gdzieś bity na midla, na wejście, na, na spotkanie z tą unikającą kopnięcia Anną Jałochą. Zrywa się doping dla zawodniczki tutaj stąd, z zachodniopomorskiego dla Ani Jałochy. Spora grupa wsparcia kolegów i koleżanek z klubu i nie tylko dla Ani Jałochy, ale jak na razie Gosia Popowicz świetnie stawia opór swojej rywalce. Głowa chodzi od razu. Piękne teraz odchylenie. Fenomenalnie przepuściła ten prawy krzyż Małgorzata Popowicz. Ale teraz pięknie trafiła tym prawym. W końcu doszło do celu ten cios Ani Jałochy. I jeszcze jeden prawy krzyżowy. Teraz rozpuszcza ręce, jeszcze high kickiem kończy tą akcję Małgorzata Popowicz, czym oczywiście wywołuje entuzjazm w swoim narożniku. O dobrze, dobrze skleja tę kombinację reprezentantka strefy walki Lubin. Oj, teraz dobry prawy krzyżowy. A masz odskoczyła głowa Małgorzaty Popowicz, a więc ma swoje momenty również w stójce Anna Jałocha. Kop łydkę, kop łydkę i natychmiast pojawia się kopnięcie w tą zaczerwienioną, wykroczną nogę zawodniczki Przemol Boxing Team. No i kolejna akcja, no tutaj panie dają z siebie wszystko w tej drugiej rundzie. Cios za cios, kopnięcie za kopnięcie, nawet krew już pojawiła się pod nosem Anny Jałochy. Dobry lewy sierp, jeszcze poprawka kopnięciem na łydkę. Świetna kombinacja w wykonaniu Małgorzaty Popowicz. No fenomenalna praca nóg. A i teraz dała się złapać na kontrę. Tym prawym jest wyłapana noga, ale szybko w pas wchodzi Anna Jałocha. No i zobaczmy, tutaj teraz mamy trochę klinczu. Jest klamra Anny Jałochy. Pytanie, czy będzie w stanie ją wykorzystać. Ale dobra praca tam, świetnie pracuje nad odchyleniem głowy rywalki Małgorzata Popowicz. I znów wracamy do rywalizacji w dystansie dziesięć sekund do zakończenia rundy drugiej. No kiedy to minęło? Można by powiedzieć. No i zobaczmy jeszcze w końcówce, co pokaże nam jedna i druga. No jeszcze rzuciła się po nogi na sam koniec Małgorzata Popowicz. No fenomenalna druga runda w wykonaniu pań.
Też, też jest to dla mnie takie, no, dziwne trochę.
Tak. Tak. Jakbym to zrobił jeszcze tak mi się wydaje. Ciekawe, jakie mało w postawie, jestem bardzo ciekaw. Długi jest, nie? No zobaczymy.
Sędzia Grzegorz Szczepanik daje znaki, rozpoczyna się runda trzecia rywalizacji Kamil, przepraszam, Dolnośląskiego z Zachodniopomorskim, czyli Anna Jałocha, reprezentantka Przemol Boxing Team. Narożnik czerwony to ta pani ubrana na niebiesko, jej rywalką Małgorzata Popowicz, zawodniczka strefy walki Lubin, ubrana w kolor biały. No i teraz świetne kontry w wykonaniu Anny Jałochy, dochodzą te prawe i oczywiście wzmaga się doping tutaj dla miejscowej zawodniczki, którą przyszło wspierać ogromna rzesza znajomych i kibiców. Świetne przepuszczenie teraz Gosi Popowicz. No i szuka, szuka cały czas tej łydki zawodniczka z Lubina, żeby gdzieś osłabić tą wykroczną nogę Anny Jałochy, która mimo to też nie jest aż tak mobilna jak swoja oponentka. Teraz dobre kopnięcie na łydkę. Próbowała gdzieś jeszcze schować tą nogę, ale nie udało się to Gosi Popowicz. Teraz dobry lewy zamachowy w wykonaniu zawodniczki z Lubina. Próba przymierzenia czymś, szuka kiwek, czegokolwiek, żeby tylko oszukać, zwodzić nieco rywalkę. Zamknięto teraz na siatkę Annę Jałochę. Rzuca się po nogi, no ale brakuje, brakuje tutaj tego doświadczenia zapaśniczego Annie Jałosze. Brakuje nóg, żeby weszły pod nogi przeciwniczki. No w samych plecach tego nie zrobi. No ona wejdzie, tak jak teraz to widzimy, zainicjuje klincz, wejdzie w pas, ale to niestety za mało, jeżeli chodzi o te prawidła zapaśnicze. Teraz zamyka rywalkę na siatce. Anna Jałocha szuka, szuka, żeby możliwości, żeby zastawić, złapać tą jedną, chociaż tą jedną nogę Małgorzaty Popowicz, ale fenomenalna praca defensywna zawodniczki z Lubina. No widzimy, jak spycha głowę, jak teraz dociska rywalkę do siatki. Chyba jest tam próba duszenia gilotynowego. Zobaczmy. Nie, jednak nie. Jednak tam jeszcze obroniona. Ma ręce pod pachami rywalki. Czy będzie zaś za plecy tam na chwilę? Wydawało się, że coś może wykręcić z tego Małgorzata Popowicz, ale odwraca rywalkę teraz i dociska po raz kolejny. Ruszają kolana, słynne kolana, które nieraz słyszeliśmy podczas walk w formule M M A z tego słynnego narożnika, popularnego trenera Mirosława Oknińskiego. No i zobaczmy teraz znów, świetnie, świetnie, świetnie broni, naprawdę świetnie spycha tą głowę Gosia Popowicz, no Fenomenalnie przygotowana, jeżeli chodzi o tą defensywę zapaśniczą. Reprezentantka strefy walki Lubin, która teraz odwraca rywalkę, no i próbuje lokować te krótkie ciosy w tym brudnym boksie, z którego znany był przede wszystkim Randy Couture, o którym jeszcze wspominałem podczas jednej z poprzednich walk, ten amerykański mistrz zapasów w stylu klasycznym, który z powodzeniem rywalizował w U F C. Rozerwanie i wracamy na środek. Jest lewy pod lewym. Świetna akcja w wykonaniu Popowicz. Próbowała jeszcze ponowić to uderzenie zawodniczka strefy walki Lubin. Ostatnie dziesięć sekund, jeszcze wejście Popowicz. Pytanie, czy wyniesie, czy przewróci Annę Jałochę jeszcze w samej końcówce. Zobaczmy. Blisko, blisko, ale wcześniej gong oznajmia nam, że posłuchamy, co do powiedzenia na tej walki mieli sędziowie.
Kto zwyciężył? Już za chwilę się przekonamy. Cała trójka sędziowska typowała dla zwyciężczyni wynik trzydzieści do dwudziestu siedmiu. Jednogłośną zwyciężczynią walki zostaje Małgorzata Popowicz!